Cześć, dzień dobry. Dzisiaj pokażę Ci mój biznes od kuchni. Pogadamy sobie o statystykach, metrykach, konwersjach, czyli pokażę Ci mój biznes od środka i dowiesz się, jak u siebie powinieneś taki biznes analizować. Ale zanim do tego przejdziemy, partnerami kanału są Web2Learn, narzędzie do tworzenia i sprzedawania kursów online, BeTimes, narzędzie do budowania stron sprzedażowych i zegarków odliczających czas do końca kampanii. Kru.pl, hosting dla Twojej strony internetowej oraz domeny. TPay, najlepsza bramka płatności dla Twojego biznesu. Top Online, topowa agencja SEO w naszym kraju. PiotrKamiński.eu, strony, które zarabiają na siebie ze zniżką minus 30%. Linki do partnerów znajdują się w opisie. Ok, jesteśmy w głównym panelu Google Analytics. Ja jeszcze jestem na Google Analytics trójce, niedługo będę robił migrację, już sobie założyłem, ale bardziej komfortowo się czuję jeszcze analizując dane na starej wersji. I zobaczcie, mamy tu taką metrykę. Jakie strony odwiedzają Twoi użytkownicy? <coughs> I to jest dla mnie ważne pod kątem projektowania produktów. Zobacz, że mam tutaj jak zdobyć 1000 subskrypcji na YouTubie i stworzyłem na ten temat e-booka, bo wiem, że jak sobie tu rozwinę na 30 dni, jest to najbardziej czytany, najchętniej czytany artykuł. Jeżeli mamy tutaj taką kreseczkę, oznacza to, moi drodzy, zaraz sobie przejdziemy do YouTube'a później, ale jeżeli mam tutaj taką kreseczkę, znaczy to, że 597 odsłon zaliczyła strona główna mojego bloga. I jaka to jest dla mnie informacja? Że ja powinienem zawrzeć na tym blogu bardzo ważne, bardzo istotne rzeczy, które przekonają moich klientów do konwersji. Ja też mierzę sobie na przykład kliknięcia tutaj, kliknięcia tutaj. Akurat nie z poziomu Google Tag Managera, zrobiłem to dużo łatwiej za pomocą aplikacji Switchy. Tutaj jest pop-up zbierający maile, ale nie teraz o konwersjach pop-upowych. Pogadamy sobie o Switchy. I tutaj mam analizę. Te linki, tutaj mamy daty, kiedy zostały potworzone. I zobaczcie, mamy coś takiego. Tutaj mamy trzy linki. I tak, Show Stats. To są kliknięcia. Konsultacja odbierz. Nie, to nie jest to. Dobra, <laughs> zaraz pokminimy. Na przykład tutaj mam kliknięcia ze strony głównej, czyli tutaj od tej daty 33 kliknięcia, 27 userów na dwóch urządzeniach w 5 krajach. I mamy tutaj różnego rodzaju statystyki, kraje, skąd klikali, z jakiej przeglądarki i ja sobie mogę to mierzyć. Zobacz, to jest ten przycisk właśnie mierzony. Kolejno mierzę też tutaj Show Stats.
I tutaj jest menu główne, 74 kliknięcia, czyli ten przycisk, 74 kliknięcia, 67 userów z 9 krajów. I mam jeszcze tutaj trzecią metrykę, którą mierzę, to kliknięcia pod artykułem. Czyli ktoś sobie czyta mój artykuł na blogu, zobaczmy, ja sobie wejdę w przykładowy artykuł i ja mierzę, ile osób kliknęło w ten przycisk na dole. Dlaczego to jest takie istotne? Bo na podstawie tych danych ja jestem w stanie, to jest ten przycisk, ulepszać swoją konwersję, sprowadzać więcej ruchu na zakładkę z bezpłatną konsultacją, a jeżeli wygeneruję więcej przejść na tą stronę, to wygeneruję więcej formularzy, tu jest konwersja około 8%, więcej formularzy równa się więcej leadów, a więcej rozmów telefonicznych równa się więcej sprzedaży. Czyli cały mój biznes jest zbudowany z matematyki. Tu mamy też exit pop-up, który łapie ludzi, którzy chcą opuścić stronę i informuje: dołącz do bezpłatnej społeczności, darmowa wiedza, skrypty i tak dalej, i tak dalej. I tu ludzie sobie zostawiają maila, dokonują konwersji z tego pop-upu. Bardzo fajne rozwiązanie, bo możemy budować tą górę lejka marketingowego. Wracając do Analyticsa, przeglądając tutaj artykuły, żeby napisać artykuł pod SEO, obejść moje poradniki. Ja tutaj właśnie piszę na przykład artykuł newsletter dla sklepów internetowych, jakie maile wysyłać. I ważne, żeby te artykuły na Twoim blogu regularnie się pojawiały, żeby gromadzić coraz więcej ruchu. I ja sobie mogę tutaj zobaczyć, rozwinąć zakładkę. W 30 dni ostatni było 3,4 tysiąca użytkowników. Co mi to mówi? Że jeżeli ja zwiększę ten ruch na przykład razy 2, no to będę miał dwa razy więcej wypełnień formularzy i tak dalej, i tak dalej, więc będzie dwa razy więcej klientów. Więc cały czas staram się rozwijać ten ruch na stronie, bo to jest nasz dom i zobaczcie, jak wejdziemy w pozyskanie, w cały ruch i w kanały, wybierzemy sobie tutaj, wyfiltrujemy od 23 stycznia do 23 lutego. Mamy ruch organiczny z wyszukiwarki, czyli ktoś czegoś szuka, ktoś coś wpisuje i trafia na mój blog. Jest to już niedługo będzie 3000 osób. Tu mamy ruch social media, tu mamy ruch bezpośredni na domenę, tu mamy odesłania jakieś z innych miejsc i paid search, czyli płatny ruch, bo mam reklamę brandową. Jak ktoś wpisuje Tomasz Guzik, to się wyświetla reklama brandowa i mamy tutaj też ruch z maila. Wejdę w zakładkę social I mamy tutaj dominację Facebooka, mamy YouTube'a, 190 użytkowników z YouTube'a, całkiem, całkiem przyjemnie. Mamy też LinkedIn 67, mamy Instagram 10 kliknięć, TikTok 6 kliknięć, Twitter 1 kliknięcie, co daje 483 użytkowników social media. Co tu jeszcze możemy? Możemy sobie poustawiać konwersje, chociaż ja nie lubię te w Google Analytics trójce tych konwersji mierzyć, bo są one niedokładne. Spójrzcie, mam tutaj na przykład przejście na zakładkę z konsultacji i wybiorę sobie tutaj, wyfiltruję na 30 dni i tutaj wyfiltruję na 30 dni. Dwa raporty obok siebie. Darmowa rozmowa 229, a tutaj 209, czyli 20 konwersji mi zjadło kompletnie. Mamy zapis na rozmowę 18 formularzy, a ja mam na skrzynce mailowej dużo, dużo więcej, koło nawet 40-50. Więc niestety Analytics nie radzi sobie jakoś genialnie, ale musimy mieć jakieś zaczepienie. Musimy mieć jakieś zaczepienie. Warto wejść też jeszcze raz tutaj w kanały. Kiedy mamy to odfiltrowane, możemy dać jakiś dłuższy zakres, na przykład od 1 grudnia i możemy zmierzyć, skąd te konwersje się pojawiają. 14 konwersji Organic Search, 24 Social, 12 Direct. I wejdźmy sobie w Social i mamy konwersję, dominacja YouTube'a, mamy też TikTok, mamy też Facebook. Czyli mamy tutaj dużą dominację YouTube'a i do YouTube'a za chwilę sobie przejdziemy, ale jest tutaj już bardzo ważny raport, że ten Organic Search sobie bardzo dobrze radzi, więc mimo że mam niewielki ruch na stronie, bo tutaj od 1 grudnia 6,5 tysiąca ludzi z Organic Search, to udało się wygenerować aż 14 formularzy, więc jest to sporo. W porównaniu, jak wejdę na YouTube'a, pokażę Wam coś. YouTube Studio, czyli wygenerowaliśmy podobną ilość formularzy z YouTube'a, ale zobacz, ja mam w statystykach od 1 grudnia, przypuśćmy ostatnie 90 dni, aż 80 tysięcy ludzi na kanale. Tutaj były puszczane reklamy płatne, tutaj już wyłączyłem reklamy i cały czas idziemy, bo rozwijam ten kanał, bardzo mocno się fokusuję w tym roku, challenge, gdzie publikuję codziennie i widzicie, ten wzrost jest. Powoli, powoli, cierpliwie ten wzrost sobie buduje. I zobacz, pokaż więcej. Źródła wizyt. I ja skupiam się, żeby budować ruch z wyszukiwarki. Tutaj przez ostatnie 90 dni mieliśmy aż połowę, 42 tysiące wyświetleń z wyszukiwarki.
Tylko 6 tysięcy z reklam płatnych, z funkcji przeglądania aż 8 tysięcy i ruch zewnętrzny na poziomie 9257. Rozwijmy sobie ten ruch zewnętrzny i mamy dominację Facebooka, mamy też LinkedIn, mamy Google Search, czyli dużo ludzi wpisuje coś w wyszukiwarce Google i trafia na moje treści, na moje filmiki. Kolejnym narzędziem analitycznym, które jest bardzo gdzieś tam istotne, a może nie, jeszcze Ci chcę pokazać parę innych statystyk tutaj. Mamy na przykład coś takiego jak współczynnik klikalności wyświetlonych miniatur. Mam w tej chwili poziom 7%, to jest bardzo dobry poziom. Ale jeżeli by mi się udało wejść na 14%, to będę miał dwa razy więcej wyświetleń, a jak będę miał dwa razy więcej wyświetleń, to będę miał dwa razy więcej wypełnionych formularzy, więc optymalizacja na wielu etapach jest nam w stanie tutaj bardzo mocno pomóc. Dlaczego warto wyświetlać swoją twarz na miniaturkach? Bo przez ostatnie 3 miesiące moje miniatury widziało 681 tysięcy ludzi. Jak wejdziemy w treści, to wszędzie jest moja buzia, moja gęba, więc 700 tysięcy razy moja buzia się wyświetliła, więc budujemy sobie też takie zasięgi, świadomość marki. Dalej atakujemy tą górę lejka, która jest bardzo dla nas też istotna, żeby jak najwięcej ludzi się o nas dowiedziało. Mamy też narzędzie Google Search Console, to jest typowo narzędzie googlowskie, darmowe do pozycjonowania SEO i wejdziemy sobie w wyniki. Przez ostatnie 3 miesiące 7000,1 kliknięć z wyszukiwarki. Łączna liczba wyświetleń moich artykułów w Google to aż 338 tysięcy. Średnia klikalność CTR na poziomie 2,1% i to jest niska, niska wartość. I nad tym mógłbym popracować, bo zobacz, jakbym doszedł teraz do 3%, to o 50% wzrośnie mi liczba klikalności. Wzrośnie mi o 50, no to będzie więcej wypełnionych formularzy. Wszystko w moim biznesie sprowadza się do przejścia na zakładkę darmowa rozmowa i wypełnienie formularza, bo ja tam mogę sprawdzić wtedy biznesowo, czy do siebie pasujemy i coś zaproponować. Bardzo fajna jest zakładka z zapytaniami. Mogę sprawdzić, ile razy nasze nazwisko, na przykład tutaj ile razy było klikane i ile razy było wyświetlane. Zobaczcie, 125 kliknięć, 580 wyświetleń. Idziemy, cały czas rośniemy, rozwijamy brand i tutaj możemy monitorować, czy nasze nazwisko staje się coraz bardziej popularne, wpisywalne w sieci, w wyszukiwarce Google. MailerLite po polsku tutaj mamy. Jak zdobyć subskrypcję, Zapier co to, stawki za post na Instagramie, płatny newsletter i mamy tutaj wszystkie frazy.
I ważne jest, żeby sobie znaleźć takie frazy, gdzie masz bardzo dużo wyświetleń, a mało kliknięć i wtedy możesz zoptymalizować taki artykuł, nafaszerować go większą ilością słów kluczowych, zrobić go po prostu lepiej, żeby na taką frazę się wyświetlać i żeby zwiększyć te kliknięcia diametralnie na przykład z 25 do 100, wtedy będziemy generować po prostu więcej ruchu na tą frazę, ten artykuł będzie rósł. I zobaczcie, tu mam różne, różne statystyki. Mamy też strony i możemy zobaczyć najpopularniejsze nasze strony, ile razy są wyświetlane, ile razy są klikane, więc mamy tutaj bardzo dużo, bardzo dużo ciekawych danych. Na przykład tu mamy bardzo dużo kliknięć z małej ilości wyświetleń. I możemy sobie na tej podstawie po prostu robić analizy. No, na przykład tutaj ile zarabia się na YouTube. Mamy potężną ilość wyświetleń, a kliknięć nie ma aż tak dużo, więc mógłbym tutaj popracować nad poprawą tego artykułu. Tu mamy też audyt WK Sklep. Akurat ta fraza nie zależy mi na niej, bo to jest audyt cudzej marki, więc nie będzie raczej z tego klientów. Bardziej to się nadaje do reklamy płatnej, tak? Jako jakiś case study. Albo case study, albo audyt i ludzie sobie oglądają. Jak zarabiać na TikToku, też mamy fajne dane. Kolejna zakładka to są kraje. W krajach możemy zobaczyć w ogóle, w jakim języku też pisać tego bloga, z jakich krajów, może Polacy z innych krajów też nas wyszukują. Urządzenia, urządzenia mobilne, wersja na komputery. U mnie to jest na bardzo podobnym poziomie. Pliki wideo mamy nawet kliknięcia, 522 kliki, wyświetlenia, jakieś daty. A no to tutaj mamy kliknięcie i wyświetlenia i tak naprawdę możemy sobie wziąć jeszcze wyniki wyszukiwania, zaznaczyć 16 miesięcy i zobaczyć, czy jesteśmy w trendzie wzrostowym. Wyświetlenia sobie wyłączę, włączę sobie kliknięcia i zobaczcie, nie są to jakieś przepotężne i szybkie wzrosty, ale są stabilne. Cały czas sobie rosnę, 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 rosnę. Jest to bardzo żmudna praca, ponieważ zobacz, ja już mam napisane na blogu blisko 150 artykułów, mam jeszcze kilka przygotowanych przez copywriterów, niedługo je wrzucę. Myślę, że na wiosnę dojdę tutaj do 200 artykułów. Zobacz, 148. Mam w planach do wiosny dobić do 200 artykułów. Cały czas piszę, piszę, piszę przy użyciu narzędzia Kont AI i stopniowo sobie ten ruch buduję. Więc wchodząc do narzędzia w Analytics, go to my account, go to my account. Wchodząc do tego narzędzia, przełącz na wersję jedynkę, Canvas, lejek marketingowy, wejdę sobie w jakiś przykładowy.
Z jakichś szkoleń, bo tutaj zazwyczaj na szkoleniach coś rysujemy. Dobra, mam tutaj lejków od groma, ale ja Ci pokażę, o co chodzi. Moim zadaniem jest, o, przesuniemy, generować social media i z reklam, i z ruchu organicznego, i z Google'a, ruch na stronę opt-in, żeby pozyskać dane kontaktowe. Następnie action, phone, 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 jest rozmowa telefoniczna. Rozmowa telefoniczna. Strzałeczka. Ciach. Część osób, która ze mną porozmawia, dokona konwersji, a część osób będzie się dalej kręciła w moich mediach, czyli gdzieś tam będą oglądać YouTube'a i w przyszłości może kupią jakiś mój kurs, jakiś produkt, nawet jeżeli nie skorzystają z usługi, ale główna konwersja, gdzie najwięcej zarabiam, to jest darmowa rozmowa.pl. Bo ja w 15 minut sprawdzam, czy ktoś po prostu jego biznes się nadaje, żeby ze mną współpracować, sprawdzam jego przychody i wiele różnych innych metryk, jak działa sobie reklamowo i podejmuję decyzję. Więc tak to wygląda, czyli generujemy ruch z wielu, wielu miejsc, generujemy na zakładkę z rozmową. Warto jest, bardzo warto, oj, o grupie, nie powiem Wam o grupie, <laughs> darmowa rozmowa. Mam też grupę darmową, ale darmowa rozmowa. Ja też podałem tutaj numer telefonu. I co mi tu daje? Że blisko 50% osób nie wypełnia formularza, tylko od razu dzwoni. Tak? Możesz być jedną z tych osób. I tutaj bardzo ważne pokazanie, że ja tu trzymam telefon, że pogadamy telefonicznie, że to nie będzie jakieś, nie wiem, tekstowo, <laughs> wideo, coś tam, tylko to będzie telefonicznie. Nie będą to SMS-y. No, więc tak to wygląda. I tutaj też maila podałem, ale tak jak mówię, priorytetem jest ten telefon. Jeżeli bym usunął ten telefon, to część osób by do mnie się nigdy nie dodzwoniła, bo by nie miała telefonu i też nie wypełniłaby formularza, bo na przykład nie ma takiego nawyku wypełniania, nie lubi zostawiać swoich danych, ale na pewno by to zwiększyło ilość konwersji na formularz. Na pewno to zdecydowanie byłoby więcej formularzy. Na YouTubie również podaję swój numer, więc na pewno by to wpłynęło na większą ilość konwersji. Tutaj starałem się opisać takie podstawowe usługi, które świadczymy. No i też przekierowanie dla WhatsApp, dla osób z zagranicy, tak, żeby osoby zagraniczne mogły do mnie bezpośrednio napisać jakieś opinie klientów. Zamierzam tu jeszcze dodać opinię wideo na pewno i troszkę opisać profil idealnego klienta, więc myślę, że w dalszym ciągu będzie to wpływało pozytywnie. Sekcja o mnie bardzo krótka. Myślę, że tą stronę na pewno będę ulepszał. Wejdźmy jeszcze sobie w narzędzie True Conversion. Ja tutaj sobie różnego rodzaju metryki też mierzę, mapy ciepła i inne statystyki. I klikniemy sobie Funnels.
Konwersja strony darmowa rozmowa.pl. To narzędzie też nie jest idealne, ale mierzy conversion rate 7%, czyli troszeczkę się przestrzeliłem. I tutaj mamy taką oto konwersję, że tutaj w jakimś przedziale czasu 439 osób wypełniło formularz 31. Mamy konwersję na poziomie 7%, czyli ja monitoruję, jak te dane wyglądają wstecz. Mam też na przykład na landingach inny landing page, taki dostosowany personalnie do e-commerce'u i wyobraźcie sobie, że ten dostosowany landing, który był promowany reklamą, ma niższą konwersję. Zaraz może się wczyta, może jak zwykle będzie pech, nie? E-book o YouTubie. Mamy landing e-commerce dashboard. I tutaj musimy sobie wybrać zakres dat. 536 wizyt, 26 leadów, konwersja na poziomie 4,85, a darmowa rozmowa ma konwersję na poziomie 7%. Czyli zdecydowanie jest lepiej, nie? Nawet bym tutaj podciągnął, bo liczyłem kiedyś to ręcznie, to ta konwersja jest trochę wyższa, więc można powiedzieć, że 30-40% ten landing jest lepszy, więc taniej mi jest pozyskać klienta z landinga darmowarozmowa.pl. Tu mamy bardziej rozbudowany lejek, ale on nie do końca mi działa, że tutaj są wszyscy użytkownicy bloga, przeszli na zakładkę darmowa rozmowa i finalnie wypełnili formularz. Tak to się prezentuje na liczbach, jest tutaj duży drop, a następnie <clears throat> mniejszy i konwersja finalnie jest pokazana. Mamy też heatmaps, możemy sobie podejrzeć na przykład landing e-commerce, jak to wygląda pod kątem map ciepła. Załadujemy i zobaczmy, gdzie ludzie klikają, co wypełniają. Tutaj jest dla Ciebie cenna informacja już, że te wszystkie formularze na dole są niepotrzebne. Tutaj się coś nie załadowało, ale to są mapy ciepła, normalnie to działa wszystko. Możemy też sprawdzić ruch, move i zobaczcie, tutaj tak to już wygląda. Możemy też oczywiście raporty zmieniać urządzenia na telefony komórkowe i sprawdzać, jak to wygląda na telefonach. I znowu bardzo cenne dane, czyli wszyscy bombardują ten pierwszy formularz, to jest dla nich istotne, ale też wypełniają, widzę na mobilu.
Ten drugi, a trzeci już końcowy już nie bardzo. Ostatnią rzeczą bym Ci chciał pokazać scroll, ile procent osób dojeżdża do danego etapu stronki. Myślę, że telefony też sprawdzę, bo dużo osób z TikToka u mnie było. I zobacz, tutaj zaczynają opuszczać stronę. Na tym etapie filmu zaczynają opuszczać, opuszczać, opuszczać i finalnie do końca dojeżdża kilkanaście procent. Zobaczcie, tylko 11% na telefonie, na komputerze jest dużo lepiej. <laughs> Prawdopodobnie, bo kiedyś patrzyłem. 10%, tutaj dalej jest 100% na kompie, 80% jest tutaj, 80, 80, 75, czyli komputer dużo lepiej wypada, bo mamy aż 50% dotrwało do końcowego formularza, czyli telefony komórkowe zdecydowanie mają, szybciej ludzie wychodzą z tej strony. Możemy sobie też podejrzeć ostatnią rzeczą, którą Ci chcę dzisiaj pokazać pod kątem analityki biznesu, są nagrania. Możemy sobie obejrzeć nagrania. Na przykład tutaj, jak się ci ludzie zachowują, na jakiej są przeglądarce, jaki Windows, na jakiej stronie, jak oni się zachowują. Mamy tu wszystko. To są niesamowicie istotne dane. Możemy podglądnąć, jak oni się zachowują. Tutaj czytają artykuł, nie wyświetla nam ta opcja wszystkich grafik, ale pokazuje wiele rzeczy. I zobaczcie, ktoś sobie czytał o rolce i wszedł na bezpłatną konsultację. I to jest dla nas ciekawa analiza. Nie ma tu opcji niestety chyba przewijania. Aż szkoda, ale da się przyspieszyć w czasie, no bo tutaj użytkownik 5 minut był na stronie, czyli bardzo dużo. Mamy tu jeszcze jakąś ciekawą sesję, no 17 sekund, zobaczmy. Usuwanie tła, no to nie jest mój klient, ale napisałem artykuł taki. Ciach, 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 zapisz się na szkolenie, darmowy certyfikat. Tej strony już chyba nie mam tutaj. Dobra, i wszedł na zakładkę ofertę. I znowu dla nas to jest bardzo cenna informacja, bo mogę wejść w Analytics i sprawdzić, ile osób w tą zakładkę ofertową w skali miesiąca wchodzi. Zobaczcie, w tej chwili mam 3 użytkowników na stronie, więc bardzo fajnie. I co jest dla mnie ciekawe? Oferta 161 osób. Wejścia na stronę z e-bookiem 190. Darmowa rozmowa 229. I cały biznes optymalizuję pod tym kątem. Cały czas tą ofertę rozbudowywuję, żeby też łapała więcej ruchu z Organic Search, bo popatrz, jeżeli robisz ofertę, nie rób jednej zakładki z ofertą, tylko opisz wszystko w osobnych linkach. Zobacz, jak jest u mnie.
Zobacz. Każdy przycisk generuje do osobnej zakładki, dzięki temu więcej stron rankuje na Twoją ofertę. I jak teraz ja sobie rozwinę, dowiedz się więcej, to mam dedykowane oferty do każdego i to się fajnie pozycjonuje. Zobaczcie, to jest na przykład zakładka dotycząca prowadzenia YouTube'a. Wejdę w Analyticsa i ja odnajdę, ile ta zakładka generuje ruchu w skali ostatniego miesiąca. Raport strony, wchodzimy sobie do środka. Ciach 23, ciach. Zobacz, każdy artykuł ja mogę sprawdzić ruch, na przykład jak zdobyć 1000 subskrypcji na YouTube. Ja mogę sprawdzić, skąd ten ruch pochodzi. Tutaj klikam w wymiar dodatkowy, w pozyskanie, w źródło medium. I mam Organic, Direct, z Binga, z przeglądarki Bing, z Facebooka, z referral, autorzy 365.pl. Dobra, cofam się. Cofam się. I szukam naszego artykułu, przepraszam, naszej zakładki z ofertą prowadzenia kanałów YouTube dla firm. ChatGPT, jak skontaktować się z Facebookiem, jedziemy dalej. I mamy naszą zakładkę prowadzenie kanału YouTube, 67 wyświetleń przez ostatni miesiąc. I każdą taką zakładkę ofertową sobie rozbudowywuj i optymalizuj pod frazy kluczowe za pomocą narzędzia Contadu. Dzięki temu tutaj jak zdobędziesz sporo punktów, będziesz się wysoko wyświetlać. Oczywiście to jest narzędzie wspomagające, to ono Ci nic nie gwarantuje, ale w ramach gdzieś tam pracy jest w stanie dużo Ci pomóc zoptymalizować, uzyskać wyniki, faszerując artykuł tutaj frazami kluczowymi. Ja właśnie piszę o newsletterach dla sklepów internetowych. Możesz czytać mojego bloga. Niedługo dobijamy do 200 artykułów, więc będzie się działo. Jeżeli materiał jest dla Ciebie sensowny, ta wiedza merytoryczna Ci się przydaje, daj mi o tym znać w komentarzu i zostaw subskrypcję.